Bo widzisz mnie?
Siemano każojady, w dzisiejszym filmie powiem wam, jak zostać zajebistym animatorem jak ja krok po kroku. Krok jeden. Czytanie komentarzy. Przygody Howiego trzy jak w stylu Valve nigdy nie wyjdzie.
Przygody Howiego
Ktoś w ogóle jeszcze czeka na trzecią część.
sto dwudziesty trzeci rok Przygody Howiego sto dwudziesty trzeci rok czekania na przygody Howiego przygody Howiego trzy przygody Howiego trzy.
Przygód czekania na przygody Howiego trzy, Howiego trzy jak w stylu Valve nigdy nie czekania na przygody w ogóle jeszcze czeka na trzecią część. Przygody Howiego Będzie przygoda Murzyna dwa.
Kurwa!
Krok dwa. Szukanie inspiracji.
YOLO!
Krok trzy. Teaserowanie swoich animacji przed ich wstawieniem.
Magic.
Krok cztery. Przygotowywanie mentalne do animacji. Krok pięć. Pierdolenie o nowych animacjach. Zobacz, jaka fajna animacja.
Ej kurwa, ej kurwa, zasubskrybuj mój kanał kutafonie.
Mam bardzo dużo wyświetleń z tej animacji.
Popa sam robiłem.
Zobacz, jaka fajna animacja.
Zasubskrybuj mój kanał kutafonie.
Ej kurwa, ej kurwa. I to chyba tyle na dziś. Dziękuję za obejrzenie poradnika i zapraszam do subskrybowania kanału po więcej takich filmów i animacji. Nara łachmeny, rozkurwię cię, jeśli tego nie obejrzysz.